Dzień dobry Państwu, to są Wiadomości Samorządowe. Dziś powiemy więcej o nowym regulaminie organizacyjnym Urzędu Miasta.
Jest nowa pani zastępca prezydenta, Agata Konieczka, której podlega Departament Gospodarki Komunalnej i Spraw Społecznych. Pani prezydent Renata Kwiatek jest pierwszym zastępcą prezydenta, jej podlega Departament Inwestycji, Departament Rozwoju. I mi podlegają Departament Prezydenta i jednocześnie też Departament Mienia i Gospodarki Nieruchomościami. Zależy mi na tym, żeby miasto było sprawnie zarządzane. Pani prezydent Renata Kwiatek sprawdziła się jako zastępca prezydenta i bardzo dobrze prowadziła właśnie te departamenty dotyczące rozwoju i przyszłości Jeleniej Góry. I to jest tak podzielone, że z jednej strony mamy przyszłość i bezpośredni rozwój Jeleniej Góry. Tutaj będzie zarządzała tą częścią miasta pani prezydent Renata Kwiatek jako pierwsza prezydent, a tą częścią bieżącą funkcjonowania na co dzień miasta z tymi wszystkimi problemami miejskimi, jakie mamy, czyli odpady, czyli woda, te sprawy społeczne i oświata, to będzie zarządzała pani Agata Konieczka.
Gratulacje, Pani Agato, nowa funkcja. Proszę powiedzieć, jakie wyzwania przed Panią, jakie plany na najbliższy czas?
Dziękuję bardzo. Wyzwań jest ogrom, nie da się ukryć. Wyzwaniem było już prowadzenie Departamentu Gospodarki Komunalnej. Teraz te zadania poszerzyły się o tą sferę społeczną, o edukację. Natomiast nie jestem w tym sama. Mam świetnych współpracowników, co będę zawsze podkreślać, że to miasto funkcjonuje, myślę, że bardzo dobrze, te jednostki, urząd, przez to, jakich ma specjalistów, jakich ma ludzi, których myślę, że mnie i moich współpracowników łączy jedno: dobro mieszkańca.
Powiedzmy więcej o współpracy i o działaniach.
Na tą chwilę swoje takie jakby największe moce, największe skupienie przełożę na tą nową sferę. To jest oczywiste. Myślę, że gospodarka komunalna, wydziały, którymi do tej pory w jakiś sposób kierowałam, funkcjonują w dobry sposób.
Podczas konferencji prasowej zorganizowanej na początku czerwca mowa była także o ważnych inwestycjach.
Rozpoczynamy termomodernizację budynku przy ulicy Sprzymierzonych. Także jesteśmy w trakcie realizacji Centrum Kompleksu Dużego przy Łazienkowskiej. To Państwo wiecie o tych, które trwają inwestycjach, ale teraz też myślę, że ważna jest ta perspektywa, o której Pan wspomniał, Panie redaktorze. To jest czas, wiecie Państwo, na który długo czekaliśmy i trochę mamy teraz klątwę Obfitości. Pojawiło się mnóstwo pieniędzy z funduszy unijnych, bo ruszył Krajowy Program Odbudowy, ruszyła ta właściwa perspektywa finansowa ze środków unijnych, czyli na poziomie programów regionalnych, to są fundusze europejskie dla Dolnego Śląska, a także program krajowy, chociażby Feniks. Przygotowujemy duży projekt związany z mobilnością, z transportem miejskim. Projekt, który realizować będziemy w partnerstwie z gminami ościennymi, z gminą Podgórzem, Piechowicami i Jeżowem Sudeckim. W ramach tego projektu powstanie system zarządzania miastem, powstanie 12 węzłów przesiadkowych i powstanie cały system ścieżek rowerowych, który będzie uzupełniał te istniejące po to, żeby ta sieć była zwarta i też po to, żeby łączyła się z gminami ościennymi, bo to jest dla nas najważniejsze, bo chcielibyśmy, żeby była możliwość przejechania z gmin ościennych przez Jelenią Górę do sąsiadów. To jest program krajowy, do którego się mocno przygotowujemy, ale także mamy możliwość aplikowania o środki na poziomie regionalnym i tutaj też jesteśmy na etapie już składania, złożyliśmy wniosek o termomodernizacji Szkoły Podstawowej nr 8. Jesteśmy na etapie przygotowania wniosku aplikacyjnego na ścieżki rowerowe, między innymi na ulicę Lubańską, Bronka Czecha. Będziemy także aplikować o zagospodarowaniu terenu wokół zameczku naszego popularnego, czyli tego parku. Będzie tam ścieżka dydaktyczna, będą miejsca, gdzie będą mogli mieszkańcy głównie Zabobrza skorzystać. Myślę, że w okresie letnim będzie to naprawdę bardzo duża atrakcja. No i przygotowujemy na jesień, sierpień bądź wrzesień złożenie wniosku dużego, który będzie łączył kilka zadań. Między innymi będziemy rewitalizować, można powiedzieć, teren po dawnym targowisku miejskim. Tam będzie teren zielony, łączący się z działką, na której powstało lodowisko. Oprócz tego będą zadania realizowane w parku na Wzgórzu Kościuszki. Będzie to plac zabaw taki tematyczny i na skwerze przy ulicy Okrzei też będzie rewitalizowana chociażby fontanna. Myślę, że dla wielu mieszkańców powrót tej fontanny w tym miejscu będzie atrakcją. To są te inwestycje, nad którymi pracujemy, ale także jesteśmy na etapie oceny formalnej termomodernizacji budynków mieszkaniowych, komunalnych budynków mieszkaniowych. Myślę, że to też ważny element.
A o realizacji wszystkich inwestycji będziemy informowali Państwa w najbliższym czasie.